Cześć, jestem Nikola, mam dziesięć lat, zapraszam na festiwal piłkarski dziewczynek. Chciałabym zostać reprezentantką Polski i iść w ślady Ewy Pajor.
Kolejna odsłona, myślę, bardzo fajnej inicjatywy Polskiego Związku Piłki Nożnej przy współpracy z Łódzkim Związkiem Piłki Nożnej, Dziewczyny nie tylko na boisku.
Jest to też moją pasją przede wszystkim i chciałabym, żeby młodsze pokolenie zaczęło grać, żeby coraz więcej piłkarek grało w piłkę.
Bardzo ważne jest, abyśmy jako społeczeństwo promowali piłkę nożną wśród kobiet, ponieważ na przestrzeni kilkunastu lat widać, jakie są ogromne postępy w kobiecym świecie piłki nożnej.
Gram w drużynie S M S Łódź i gramy w lidze C J szesnaście. No, że jest praca drużynowa, że wszyscy, wszystko razem zawsze robimy drużynowo.
Fajna jest rywalizacja i tak naprawdę gram od czwartego roku życia.
Nikola kilka lat temu żeśmy zapisali na piłkę nożną. Przejeżdżaliśmy koło boiska, akurat toczył się mecz. Powiedziała, że chciałaby iść y, pokopać sobie piłkę, że fajnie, fajnie coś robić w ruchu. Poszła, spodobało jej się, powiedziała, że będzie chodziła i tak to się wszystko zaczęło, a później to już y, wszędzie, gdzie tylko była gra, y, zaczęła, y, zaczęła chodzić.
Mamy przygotowane cztery boiska, więc równolegle na czterech boiskach rozegramy turniej.
Mówi, że to jest jej życie i tak już zostało.
Najbardziej mi się podoba gra jeden na jeden i strzały do bramki.
Ta inicjatywa wpływa na to, żeby pokazać takim dziewczynkom, że mogą poprzez fajną zabawę, zabawę właśnie z rodzicami, ze swoimi opiekunami, no za chwilkę może zainteresować się tak na poważnie tą piłką nożną i w przyszłości może zostać zawodową piłkarką.
Od małego jakoś już w sumie też tata przede wszystkim zaszczepił we mnie pasję, na, jeśli chodzi o piłkę i spróbowałam, spodobało mi się i zostałam już piłkarką.
Przyjechałam tutaj z drużyną dziewczyn, które grają na co dzień w piłkę nożną. Bardzo nam zależy jako klubowi, żeby promować piłkę nożną wśród kobiet, dziewczyn, dlatego też takie inicjatywy jak dzisiejszy piknik sportowy, piłkarski bardzo nam się podobają i mamy nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Chcemy, żeby te, te dziewczynki właśnie poprzez zabawy, różnego rodzaju tory sprawnościowe, e, można powiedzieć takie turbokozaki, czy mini, mini e, turnieje, mini gry, właśnie zaznajomiły się z tą, z tą piłką. Mamy przewidziane również e, zabawy e, dziewczynka plus, plus e, opiekun. E, na samym końcu chcemy rozegrać e, mecz e, z zawodową piłkarką, czyli dziewczyny, które przyszły z U K S S M S Łódź, zagrają właśnie z tymi dziewczynkami taki podsumowujący mecz.
Głównym celem jest to, żebyśmy mieli w przyszłości dobrą reprezentację Polski kobiet i dobrze przede wszystkim, żeby dzieci generalnie uprawiały sport. I to już tak naprawdę nie jest ważne, jaki sport, ważne, żeby tylko dziewczyny się ruszały i żeby były chętne. I to widać z roku na rok, że już jest coraz większy postęp i też coraz więcej chętnych jest dziewczynek do gry w piłkę nożną, co mnie bardzo cieszy.
Dziękuję, że byliście z nami. Do zobaczenia.